Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie trochę o tym, co zrobić, gdy dostały się kamienie do naszych silników. Oczywiście nie dosłownie. Zapraszam. Tytuł tego odcinka jest oczywiście metaforą, bo niejako chyba nie mogą się za bardzo kamienie dostać do naszego silnika, tak żebyśmy je słyszeli w środku, ale ostatnimi czasy pojawia się często problem tego, że słychać właśnie tak jakby się gruz dostał do, do wnętrza naszych silników. Brzmi to mniej więcej tak jak na tym filmie. Ten film akurat dostałem od jednego z klientów i to było kilka miesięcy temu, gdy jeszcze sam do końca nie wiedziałem, co może być tego przyczyną, i to był jeden z pierwszych przypadków, który się zaczynał pojawiać w, w dronach, które trafiały do mnie i w dronach, które nawet budowałem czasami i tak zachodziłem w głowę, co to może być, i akurat w tym momencie miałem właśnie jednego drona zbudowanego do oddania dla klienta i nie do końca mogłem go oddać, bo cały czas było słychać ten gruz w silnikach i się zastanawiałem, czy to jest E S C, czy może e, żyroskop na flight controllerze albo coś innego. E, też w tym samym czasie właśnie dostałem ten film od jednego z klientów, że coś jest nie tak i chciałby mi wysłać takiego drona. No też go przyjąłem, bo stwierdziłem, że pewnie e, musi to być wszystko połączone. I jednym elementem połączonym było to, że wszyscy używali e, aparatury z nowym Edge T X-em. E, I obydwie aparatury były od Radiomastera. I nie, Radiomaster tutaj nie za bardzo zawinił, bo Radiomaster niejako nie wpływa na to, a oprogramowanie Edge T X. O co chodzi? Chodzi o to, co już wspomniałem w filmie o tym, którym robiłem ostatnio na temat Radiomastera Boxera i mówiłem o filtrze A D C. Gdy ten filtr A D C jest włączony, to nasze oprogramowanie w aparaturze próbuje sygnał, który wychodzi z naszej aparatury, wygładzić, tak żeby on był wyfiltrowany i później ten sygnał trafia do naszego drona, do flight controllera i tam też on jest wygładzany. E, lepiej lub gorzej, ale jakieś filtry tam są. I później jak on jest tak dwa razy przefiltrowany, to co wychodzi na końcu? No wychodzi to, że ten dron nie do końca wie, jak się ma zachować i wtedy mamy takie właśnie charakterystyczny dźwięk, e, kamieni wewnątrz naszych silników. Także jak to rozwiązać i gdzie to znaleźć, już Wam pokazuję. E, stworzymy sobie nowy model, pokażę Wam, jak to wygląda standardowo, gdy tworzymy właśnie nowy model i nie wiem, dlaczego to jest, e, standardowo zrobione, gdy tworzymy nowy model, że to jest włączone. Specjalnie przyciemniłem teraz obraz, e, tak, żeby było lepiej widać to, co jest tutaj na ekranie aparatury. Stworzymy sobie nowy model i pokażę Wam dokładnie, co się dzieje. Czyli klikamy na model, zrobimy sobie tutaj na pustym polu Create. No i stworzył się model zero siedem. Teraz jeżeli W ten model wejdziemy sobie, on jest zaznaczony, jest włączony. Jeżeli klikniemy sobie zakładkę Page i sprawdzimy sobie od dołu, bo to jest na samym dole A D C filter i jest zaznaczone jako global. Co znaczy global? Global oznacza tyle, że nasz, nasze ustawienia modelu, y, korzystają z ustawień globalnych w aparaturze, a ustawienia globalne są, jak przytrzymamy return teraz, cofniemy się do ekranu głównego, przytrzymamy system i przejdziemy teraz zakładką page, tylko nie pamiętam dokładnie gdzie. E, chyba w hardware? Tak, w hardware. I standardowo w tej zakładce hardware sześć na siedem w Edge T X-ie to jest włączone. I wtedy jeżeli A D C filter jest włączony, on jest defaultowo włączony, ja już go wyłączyłem, żeby mi się przypadkiem przy tworzeniu nowego modelu, e, to nie włączyło i mnie to nie denerwowało, że coś jest nie tak, chociaż pewnie bym od razu to zdiagnozował, ale po co mam się denerwować? To ja to wyłączyłem. Także, także żeby nie było tego efektu gruzu w silnikach, wewnątrz silników, to trzeba tak, najlepiej odznaczyć tutaj to w tej zakładce hardware i przy tworzeniu nowego modelu, e, jak tu jesteśmy w tej zakładce model, przejdziemy na sam dół, to A D C filter robimy na off. Możemy go oczywiście jeszcze tutaj zrobić na on i wtedy on, mimo tego, że globalnie jest wyłączony w tej zakładce hardware sześć na siedem, tej, tej co pokazywałem Wam przed chwilą, to tutaj on wtedy będzie i tak włączony. E, także ja tutaj sobie zaznaczam na off i wtedy cały problem z gruzem wewnątrz silników jest rozwiązany. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków chodzi właśnie o to. E, oczywiście zakładamy, że nasze silniki są dobre, że E S C jest ustawione dobrze. Jeżeli na przykład składamy drona pięciocalowego i mamy E S C zaktualizowane do najnowszej wersji, Flight Controller zaktualizowany do najnowszego Betaflight i P I D-ów nie ruszamy filtrów, to jeżeli wszystko, rama jest sztywna, jest nowa, wszystko jest nowe z pudeł-, z pudełka wyciągnięte, to powinno to wszystko lepiej lub gorzej latać, ale na pewno nie powinno być słychać tam gruzu w silnikach. I w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków jest winne nowe Edge T X, które jest pakowane teraz do wszystkich aparatów, bo tam jest defaultowo globalnie to zaznaczone i później jak tworzymy model, to jest właśnie zaznaczone, że ma być ustawienie A D C filter tak jak globalnie. Także podsumowując, jeżeli słyszymy gruz w naszych silnikach i jesteśmy pewni, że te silniki są nowe i na pewno nie są pokrzywione i wszystko jest z nimi w porządku i sprawdziliśmy, czy nie wibrują według takiego filmu, który już kiedyś robiłem i pokazywałem tutaj na kanale, to na dziewięćdziesiąt pięć procent winny jest A D C filter. Jeżeli wyłączymy A D C filter, to wszystko powinno zacząć działać normalnie, a nawet bym powiedział, że latanie z A D C filtrem może doprowadzić do tego, że nasze E S C albo jakiś silnik ulegnie uszkodzeniu. Także mam nadzieję, że taka krótka porada pomoże Wam rozwiązać taki problem od razu i też widzę, że coraz więcej dronów też trafia do mnie z tym problemem.
I to w sumie rozwiązać to można bardzo szybko. Też nie zawsze jak ktoś mi to opisuje w mailu, nie do końca wiem, o co chodzi. Ktoś mi pisze o trzęsieniu się drona w powietrzu, to wtedy też nie do końca wiem, o co chodzi, ale dopiero jak ten dron wyląduje u mnie na biurku, no to słyszę ten charakterystyczny dźwięk i od razu no, mówię, dobra, A D C filter pewnie jest włączony. Jeżeli A D C filter wyłączycie i mimo to dalej macie problemy, możecie zawsze do mnie napisać, wysłać drona na serwis. Ja postaram się wtedy coś zaradzić, coś pomóc, sprawdzić to według moich metod. E, także to było na tyle. Jeżeli podobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę. Ja jak zawsze przypominam o moim sklepie internetowym w w w kropka dronostrefa kropka p l. A jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie minął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!